Witam. Jako iż kolejna misja opening powiodła się, no to pora na kolejną misję opening. A więc na początku jeszcze skinowa małpa. Wieje wiatr, to będzie dudnienie. Fajnie, że wieje, bo będziecie mieli lepszy soundtrack czy coś tam. Strona do wymieniania swoich skinów. Ok. Odcinek również sponsorowany jest przez dodatnie ROI, ów kapsuły. Wobec tego należy klikać w nie. Co może być? Ej, ja może bym to zrobił tak na szybko, albo nie, bo wtedy będzie trwał film 10 godzin i będziecie go oglądać. Zachęcam do spowolnienia tego filmu o połowę, to da lepsze emocje. Ja specjalnie na swoim komputerze za chwilę odpalam kopanie bitcoina, po to, aby mój komputer wolniej działał i żeby było takie lagi śmieszne. No, serio. Tak będzie. Zobaczymy, czy znów uda nam się wydropić Lynn Vision Holo. To już dwa na openingów 3, co jest wynikiem zacnym, tak zwanym. Tego już wydropiłem, to dobrze, ale to nie od niego chodzi. To może być też ostatni opening z tej serii dziś, z uwagi na to, iż na przykład coś tam się wydarzy, czy coś tam. Tak może być. Zobaczymy, ile ich będzie. W planie jest przeprowadzenie 72-godzinnego openingu finansowanego przez poprzednie openingi. To by było to. Tak jak na poprzednim filmie powiedziałem o farmach ludzi, którzy by mieli za zadanie otwierać kapsuły z dodatnim ROI i oni by mieli 100 tysięcy kapsuł na koncie i by se musieli otworzyć, na przykład za centa na godzinę, czy coś takiego. Bo to przyjemne, więc oni i tak by to robili, a przez to, że jest dodatni ROI, to by można było tak otwierać i otwierać i otwierać. A potem rynek by się przesycił. <laughs> Nie no gdzie? Rynek CS-a się przesycił? Na promocji? Co wy ludzie mówicie? Bez przesady, kurwa. Nie ma takich rzeczy jak coś. Także można sobie otwierać i otwierać i otwierać. I co się wydarzy wtedy? Jak tak będziesz otwierał i otwierał i otwierał, no to koniec końców jest tak, że ci prowizja Steama zabierze. Tylko ile ona ci zabiera? 7% to przecież nim kurwa stracisz wszystko, to ten miesiąc minie, nie? No właśnie, o to chodzi. To jest właśnie to. A dodatkowo jeszcze można zarobić razy 70, więc to nie jest tak, wiecie. No, bo to jest tak, że możesz stracić tylko powiedzmy wszystko, albo być kimś, więc oni tak naprawdę nie sprzedają tylko i wyłącznie kapsuł, które potem dropią gówno, ale też nadzieję na lepsze jutro. No, serio. A ja nie wiem, czy będzie jutro lepsze, bo dzisiaj jest wiatr, tak jak mówiłem, i nie wiem, czy jutro nie będzie. Więc to jest ciekawe, że można se kupić takie coś, nie? Że kupujesz se i myślisz tak, o, jutro nie będzie wiatru, ale będzie zajebiście. Nawet nie wiem, jak to działa, ale polecam, nie? W sensie Ja na przykład widziałem panów różnych, którzy mówili tak. Ja pierdolę, ale wieje, nie? No, a tak to by se kupili i by tak nie mówili. Albo by mówili, no niby dzisiaj wieje, ale może jutro nie. Ale zajebisty jest ten opening, serio kurwa, czuję taką satysfakcję robiąc go, autentycznie. Ja pierdolę. Czy ja mogę chociaż dostać to Koi Holo? Jedno, na 584, które już mi przeleciały, albo nie wyleciały, albo nie doleciały, w sensie chciałem powiedzieć. Ale zajebisty niedźwiedź, ja pierdolę. Totalny kurwa gladiator. Niszczyciel wiosek. Rozpierdalator światów. Waleczny aranżownik wnętrz. Po prostu. Fajnie, że są dwie naklejki, które zwracają. To jest super. Znaczy zwraca dużo, ale dwie tylko sensowne, co mogą polecieć. Co jest w tym złego? To, że nie ma w tym nic dobrego, nie? Tak właśnie działa funkcja poznawcza w życiu człowieka. No, serio. Bo to tak jest. Ej, w ogóle, to jeszcze jak ktoś słucha. Będzie na 90% jakiś market, kurwa, promowany na tym kanale, nie? W sensie taki, wiecie, peer to peer. Są rozmowy, jest napomknięta rozmowa z jednym i na 100% odbędzie się rozmowa z drugim, więc dwa podmioty będą ten. I muszę zrobić tak, że jeden jeszcze nie zacznie gadać, ale ja już powiem drugim, że mi dają tam powiedzmy 10 tysięcy dolarów na miesiąc i oni powiedzą, a to 10 tysięcy jeden i ja wtedy wyślę tego screena, że oni mi tyle dają i do tamtego drugiego i oni dadzą 10 tysięcy dwa, a potem to będziemy tak ciągnąć przez na przykład 5 miesięcy i wyciągniemy tam na samym końcu, dajmy na to 10 600 dolarów, nie? Miesięcznie, czy coś takiego. A potem się okaże, że ta strona już nie chce tej współpracy, a poprzednia uznała, a to skoro tamta nie chce, to ci damy dwie stówki. I tak będzie. Także to jest ważne. Ale wobec tego też warto jest zapytać człowieka o zdanie, czytaj ciebie, jaki market powinien tu zagościć. Bo to też nie jest tak, znaczy ja jestem ogólnie w szoku ofertą jednego marketu. Dziwi mnie to trochę, nie powiem, że nie. Najwidoczniej zostałem niedoceniony jako twórca i jako kanał na YouTubie. Nie powiem, jest mi smutno z tego powodu, ale się nie poddajemy, widzowie. Będziemy dążyć do swoich celów i tak dalej, no. Ale ten opening jest do dupy, ja pierdolę. Ale przynajmniej się śmiesznie gada, bo ten... Ja akurat... Znaczy nie powiem, no tutaj akurat tak zwane nieoddawajstwo wleciało. Nie ma już Lynn Vision Holo. No i to źle.
Tu, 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 tu. Jedyną zaletą robienia tych openingów dla mnie, bo istnieje tylko i naprawdę istnieje jedna zaleta tych openingów, poza tym, że jakby Skins Monkey płaci za coś, za co nie powinno, ale oni tak jakby powiedzą tak: o, ale on przykurwił openingów, pewnie ktoś wejdzie i powie tak: wow, ale on przykurwił openingów, muszę wejść na stronę, nie? Więc jakby oni i tak są na zasadzie, że to se rób, to se rób. Także git. A jest jeszcze jedna zaleta tych openingów i ona brzmi w ten sposób, że jak to powiedzieć, że jakby ja muszę wydawać Steam Balance, a ja nic nie mogę wystawiać na Steamie. Więc ja wystawiam Steam Balance i kiedy już wystawiam z powrotem te itemy, to możliwe, że one mi na pending wejdą. I to jest zaleta tych openingów. No, większych nie ma już. To są jakby wszystkie. Jest to, że się Skins Monkey cieszy, bo oni się cieszą. To nie jest tak, że oni się nie cieszą z tego powodu. Oni się cieszą. Wy się cieszycie, bo mówicie tak: jest, on testuje coś, czego ja nie muszę. I tak dalej. Miotkę się nie cieszy, bo ktoś otwiera kapsuły i będzie pisał komentarze w stylu John rozwala rynek, coś tam, co jest prawdą. Co jest prawdą. Pozdrawiam dla pana z wielkich miejsc na świecie. A co jest więcej jeszcze do dodania? No nie wiem. Co? Jakby inne koi było, to bym powiedział tak. O kurczę, zaraz kolejny opening, ale chyba to będzie ostatni. Co jest dobre, bo nie chce mi się już otwierać tych kapsuł. Więc to jakby jest też zaleta, że jeżeli nie poleci nic, to wtedy wygrywa społeczeństwo, bo nikt więcej nic nie otwiera. Ja wygrywam, bo wydałem Steam Balance, który mi ciąży na koncie, ale potem jeszcze zostaje mi on zwracany przez Skins Monkey. Dlatego pod koniec miesiąca i tak się to zwraca wszystko. Kto na tym wygrywa? Społeczeństwo. Kto na tym traci? No właśnie. I teraz odpowiedzcie sobie na pytanie, kto na tym traci. Ha, no właśnie. Pamiętaj, jeżeli coś jest za darmo, to ty jesteś produktem. Ty jesteś w tym momencie wykorzystywany jako ten trybik w maszynie, który siedzi i mówi tak: o kurwa, ale zakręcił, jebany. No właśnie. Ja mi się już nie chce, naprawdę. Gdyby kurwa to... O, lol, Ecstatic Gold, ale dropło. To chyba trzeba więcej tak otworzyć, nie? Co teraz? Oj, frytki, nice. Nie no, chyba kurwa szybciej już idzie tak. Nie, szybciej idzie normalnie to otworzyć. Wow, Ecstatic Glitter, ale jajca, ale dropik, kurwa, widzowie. Nie no dobra, puszczę wam normalnie, żebyście widzieli moją reakcję na przelatujące milion koi holo. Tak o, pyk pyk i myk. Koi.
Ostatnie 9, tak? Chyba tak. Czy coś z tego może polecieć? Oczywiście, że nie. Ale to zajebiście, bo tak jak mówiłem, wygra na tym społeczeństwo. Chyba że poleci Koi, no to wtedy przegra. Ale wygra na tym jakiś inwestor, który powie: jest, wystawił Koi, mogę kupić. Fajnie. Tak naprawdę i Koi, i Lynn Vision to są gwaranty nowego openingu. Drugiego już 15 784. A ten. Reszta co? Chyba że Ecstatic Gold nagle kosztuje 30 zł. To może nawet będzie coś z tego. Bo tu jeszcze jakieś Lynn Vision poleciało, coś takiego. To może ten. Ale nie zapowiada się chyba. Ecstatic, z tego co wiem, to kosztowało 18 zł max, kurwa, totalny max. Nigdy więcej, nigdy mniej. Ostatnie 4. 4. I myk. Szkoda. I myk. I myk. Nie wiem czemu, ale obawiam się, że gdybym na przykład robił te openingi pokroju 150 kapsuł, to one by się kurwa za często zwracały wtedy. To tyle dobrze chociaż, że one nie są takie, że no, mają tyle, bo to by trzeba było już siedzieć naprawdę 800 godzin. No dobra, w końcu udało się przejebać, co jest sukcesem. Nie powiem, że nie. Zobaczmy więc, jaka została strata poniesiona na tym jakże wspaniałym czynie. No więc tak, Ecstatic kosztuje 16 zł. Imperial Holo kosztuje 10 zł. Ecstatic Holo kosztuje 7 zł. I Lynn Vision Glitter kosztuje 3 zł, co daje połowę na minus. Dzięki za oglądanie tej jakże zacnej serii.